Wędliny to produkty, których spożycie w Polsce jest niezwykle wysokie. Są bardzo praktyczną formą i świetnie nadają się do pieczywa, sałatek, a nawet pikantnych wypieków. Często jednak ich jakość nie jest najlepsza. Czy zatem jeśli naszym celem jest dbanie o smukłą linię i zdrowie, należy z nich całkowicie zrezygnować? Niekoniecznie. Wystarczy kierować się pewnymi wskazówkami podczas ich wyboru. Wówczas może okazać się, że staną się znakomitym uzupełnieniem diety. Pierwsza wskazówka to zawartość mięsa. Powinno być ono przynajmniej na poziomie siedemdziesięciu procent. Dodatki substancji chemicznych to kolejna wskazówka. Do większości tego rodzaju produktów dodawane są różnorodne substancje chemiczne, które mają poprawić smak, przedłużyć trwałość czy też zmienić konsystencję wędliny. Warto czytać etykietki wędlin i wybierać te, które zawierają jak najmniej owych dodatków. Na półkach sklepowych z łatwością znajdziemy już specjalne linie produktów, które nie zawierają konserwantów, laktozy czy też glutenu. Kolejna wskazówka to wygląd. Barwa wędliny potrafi dość dużo o niej powiedzieć. Szynka powinna być biała bądź szarawa, ale nie różowa, ponieważ świadczy to o obecności dużej ilości azotynów. Nie powinna również być błyszcząca i nie powinna mienić się w kolorach tęczy, ponieważ to również oznacza dodatek dużej ilości substancji chemicznych. Grudki oznaczają dużą ilość żelatyny, która została dodana do wędliny, a wyciekająca woda, że wstrzyknięto do niej dość dużą ilość solanki. Warto również zwrócić uwagę na to, by na wędlinie nie znajdowały się przerosty czy też duże ilości widocznego tłuszczu. Kaloryczność to kolejna wskazówka, na którą powinniśmy zwrócić uwagę. Duża zawartość zwierzęcego tłuszczu nie sprzyja dbaniu o zdrowie oraz sylwetkę. Informacje o zawartości owego tłuszczu znajdziemy na etykiecie, ale bardzo często możemy również ocenić ją wizualnie. Na szczęście w sklepach dostępne są już wędliny o obniżonej zawartości tłuszczu, czyli w wersji light. Jednym z ostatnich wyznaczników może być cena. Zwykle wędliny lepsze jakościowo są nieco droższe. Odpowiedni dobór surowców oraz technologia produkcji wiąże się z wyższymi kosztami. Pamiętajmy jednak, że nie może to być jedyny wyznacznik, bo nawet najdroższa wędlina wcale nie musi być najzdrowsza. Producenci coraz częściej wykonują krok w kierunku konsumentów, oferując im szeroki wybór wędlin, również tych o obniżonej zawartości tłuszczu, mniejszej ilości konserwantów czy też niezdrowych dodatków. Świadomy wybór wędliny może sprawić, że stanie się ona świetnym dodatkiem do dobrze zbilansowanej diety. Pozdrawiam, cześć!